Wygranie Le Mans jest to naprawdę taki wyścig, można powiedzieć, dla świata wyścigów długodystansowych, taka coroczna olimpiada. Jest to naprawdę bardzo wyjątkowy wyścig, bardzo trudny. Sama nazwa wskazuje 24-godzinny wyścig, który no, stawia cię naprawdę przed bardzo dużym wyzwaniem. Wyścig, nad którym jest bardzo trudno utrzymać kontrolę i tej kontroli bardzo często nie masz, ponieważ to nie wszystko zależy od ciebie. Dlatego jakby ja startuję w Le Mans od 2021 roku. Przez pierwsze trzy edycje, w której startowałem, jeździłem w kategorii LMP2. To nie były hypercary, tak jak przez ostatnie 2 lata, ale była to kategoria bardzo, bardzo mocno obsadzona, chyba najbardziej w tamtych czasach, nawet nie bez chyba, tylko po prostu najbardziej. Ponad 20, 24, 26 aut. Mocna kategoria i tak naprawdę może kibice niektórzy pamiętają, znaczy większość pewnie kibiców moich wie, co się wydarzyło w tej pierwszej edycji, gdzie na ostatnim okrążeniu zatrzymało się po prostu moje auto, liderowaliśmy z dużą przewagą. I może to też dlatego to Le Mans stało się takim głównym celem. Bardziej może prosto powiedzieć, kiedy startujesz w Formule 1, to takim celem każdego kierowcy jest po pierwsze wygrać wyścig Grand Prix Formuły 1, a po drugie wygrać tytuł. Tutaj w wyścigach długodystansowych może bym nawet odwrócił trochę tą kolejność. Myślę, że wygranie Le Mans można postawić spokojnie na równi albo i nawet nad wygraniem tytułu Mistrza Świata w wyścigu długodystansowych. Ale tak jak w naszej sytuacji, kiedy jesteśmy już jakby w drugiej części sezonu, jesteśmy na drugim miejscu, no należy z punktu widzenia i sportowego, i jakby mojego charakteru powalczyć też o tytuł Mistrza Świata. To nie jest tak, że tytuł Mistrza Świata jest zły, wręcz przeciwnie, ale naprawdę gdyby ktoś powiedział mi tak na przykład w 2023 roku, gdzie wygrałem w WEC, czyli Mistrzostwa Świata wyścigów długodystansowych w kategorii LMP2, ale na Le Mans przyjechaliśmy na drugim miejscu, powiedziałem 2 lata temu, że z chęcią, nie ukrywam, bym się wymienił.